A, tu jesteście! Dzisiaj mam dla Was troszeczkę prywaty, więc jeżeli macie herbatkę, kawkę, to serdecznie zapraszam na Storytime. Nieczęsto wracam do starych zdjęć. Raczej jestem taką osobą, która planuje jakieś rzeczy, dochodzi do tego momentu, kiedy <laughs> już te rzeczy osiąga i zaczyna wymyślać kolejne, bo gdzieś tam się już śpieszy i nie jest to za bardzo zdrowe i też zazdroszczę takim osobom jak na przykład Casey Neistat, które mają jakieś takie duże archiwa z rzeczami, które zrobiły, ze zdjęciami i do, do, do czego można po prostu gdzieś wracać i chyba jakoś z wiekiem zacząłem przywiązywać do tego jakąś większą uwagę, bo jakby przez całe swoje życie jakoś było mi to szczerze obojętne, albo o tym jakoś nie za specjalnie myślałem. I przygotowując się do tego filmu odkryłem, że mam całkiem sporą kolekcję zdjęć z Instaxa i to taką, powiedzmy, że ośmioletnią. Co prawda to nie jest jakaś fura, nie wiem, tysiąc zdjęć, ale jest tych zdjęć całkiem, całkiem sporo i właśnie z jakichś takich dawnych czasów ja w ogóle tego Instaxa Mini osiem kupiłem mojej dziewczynie, a obecnie żonie na prezent i od tamtej pory robimy tym Instaxem zdjęcia i też kilka zdjęć po prostu dla Was przygotowałem. Z takich ciekawszych rzeczy to tutaj na przykład chyba z jedno z pierwszych zdjęć w ogóle z tego Instaxa, bo to jest zdjęcie z naszego pierwszego wynajmowanego mieszkania jakieś dwadzieścia kilo temu. Kolejne zdjęcie to zdjęcie z O S T R-em i to jest w ogóle też dobra historia, bo on akurat jakby wyjątkowo nie wychodził, nie zostawał po koncercie, tylko od razu się, można powiedzieć, że zmył, ale przystanął na chwilę i można było podejść tam do jego busa i on po prostu i zrobić sobie z nim zdjęcie i udało mi się zrobić to zdjęcie Instaxem, co jest w ogóle niesamowite, bo ten Instax jest zwariowany i to, że to zdjęcie siadło, to jest po prostu jakiś, jakiś niesamowity, niesamowity cud i, i super pamiątka. W ogóle właśnie jak przeglądałem zdjęcie i zobaczyłem to zdjęcie, mówię, kurde, totalnie o tym zapomniałem, że na tym koncercie byłem i że to zdjęcie udało się e, zrobić. Tutaj zdjęcie z Pragi i zaczęliśmy akurat, czyli moja żona zaczęła datować, podpisywać te zdjęcia. I w ogóle jak sobie przeglądam te zdjęcia z Instaxa, to mam takie poczucie, jak przeglądanie albumów naszych rodziców, te, które robili powiedzmy jakimiś kodakami na klisze i później te zdjęcia gdzieś wywoływali. Te zdjęcia też miały coś takiego, były nie, nie idealne, były takie trochę takie miękkie i w ogóle właśnie jeszcze ten, ten papier fotograficzny dodaje czegoś takiego bardzo fajnego do tych zdjęć, więc dla mnie właśnie te zdjęcia instaxowe dają taką namiastkę trochę tego, tego takiego vibe'u właśnie tamtych albumów i trochę stały się właśnie też takim, powiedzmy, jakąś częścią naszego albumu rodzinnego. I w ogóle jakby rynek tych aparatów natychmiastowych mocno się poszerzył i jest tych aparatów mnóstwo, samych Instaxów jest nie wiem ile, ale dużo. Jest też Polaroid, niedawno też Leica wypuściła Sofort dwa, która jest mega <laughs> droga. Kodak też ma jakieś Agfa, więc tych rzeczy jest do wyboru, do koloru. U mnie stanęło to na Instaxie i w sumie ja wtedy nie interesowałem się fotografią, więc jakoś tak wyszło, ale niedawno też zrobiłem update, bo to chyba z rok temu czy dwa lata temu kupiłem właśnie Instaxa Mini Evo, o którym dzisiaj będzie ten film. Instax Mini Evo wygląda po prostu rewelacyjnie. Jeżeli chodzi właśnie o, o taki analogowy vibe, Fuji udało się naprawdę coś niesamowitego, bo jest to w mojej opinii jeden z najładniejszych takich natychmiastowych aparatów, jakie w ogóle się pojawiły, jeden z najciekawszych, który ma naprawdę super dużo funkcji, o których oczywiście zaraz sobie pogadamy. I to, co się Fuji udało, czyli powiedzmy, że nawiązanie do tego analogowego designu i takie sprytne wykorzystanie niektórych przycisków, które możemy właśnie odnaleźć na analogowym aparacie, które tutaj zyskały swoje funkcjonalne odpowiedniki. Tutaj na przykład mamy włącznik i wyłącznik tego aparatu i bardzo podobny przycisk gdzieś możecie znaleźć na niektórych analogowych aparatach. Jeżeli chodzi o obiektyw, to on się nie wysuwa. Nie mamy tutaj ani fokusa, ani tutaj nie możemy manipulować przysłoną, ale za to możemy manipulować efektami. Mamy tutaj do wyboru dziesięć różnych nakładek, efektów. Mamy tutaj winietę chociażby, czy fish eye, double exposure. Tych efektów jest w sumie dziesięć i niektóre są naprawdę ciekawe, bo niektóre są takie sobie, więc tutaj kwestia tak naprawdę gustu i po prostu odpowiedniego doboru tej nakładki do tego, co chcecie osiągnąć. Tutaj mamy drugie pokrętło i tym pokrętłem zmieniamy filmy. Mamy tutaj dziesięć różnych emulacji filmów, czyli takich jak na przykład, nie wiem, sepia, monochrom i summa summarum jest ich dziesięć, więc dziesięć nakładek, dziesięć filmów, to sobie możecie spokojnie łączyć razem, co jest całkiem sporą możliwością, jeżeli chodzi o takie kreatywne wykorzystanie tego. Ja osobiście mam tam kilka rzeczy, które mi się podobają, nie, nie wszystko mi się, nie wszystko mi tam siedzi, ale myślę, że każdy może znaleźć coś tutaj spokojnie dla siebie. I dodatkowo opcja jest taka, że jeżeli macie jakieś takie swoje ulubione połączenia, to tutaj macie taki przycisk plus, tym plusikiem wywołujecie menu i możecie dodać do takiego menu podręcznego w sumie trzy takie zestawy nakładek, co wydaje mi się całkiem, całkiem spoko opcją. Jeżeli chcemy zrobić zdjęcie, no to oczywiście mamy tutaj spust migawki jeden, ale mamy też spust migawki drugi, czyli po prostu możemy sobie Aż mi się zaświeciło po oczach. Możemy sobie zrobić selfiaka. Mamy tutaj pod tym przyciskiem takie malutkie lustereczko, przy którym możemy po prostu podejrzeć się, czy na pewno mamy wszystkich w kadrze, czy siebie mamy w, w kadrze i spokojnie możemy sobie takiego selfiaka zrobić. Dodatkowo wyżej jest też lampa błyskowa, ją też można sobie korygować i ustawiać. Co najlepsze, to nie jest tak, że jak wciśniecie spust migawki, to zdjęcie Wam wyskoczy. Ten aparat ma wbudowaną pamięć, więc możecie zrobić do czterdziestu pięciu zdjęć na sam aparat, a dodatkowo jest też wejście na kartę pamięci, więc możecie tych zdjęć zrobić naprawdę bardzo, bardzo dużo, więc tak naprawdę ten aparacik może być Waszym aparatem nawet podczas podróży i po prostu możecie sobie przywieźć zdjęcia zrobione tylko na przykład tym aparatem. To też jest całkiem, całkiem ciekawa opcja. To dlaczego o tym mówię? Bo możecie sobie zrobić selfiaka nakręcając. Tutaj jest gwint na statyw. Możecie sobie nakręcić ten aparat na statyw. W tym aparacie jest również opcja samowyzwalacza na dwie sekundy, na dziesięć sekund i spokojnie możecie sobie zrobić zdjęcie sami. Do nikogo do tego nie potrzebujecie i po prostu podejrzeć sobie, czy to zdjęcie spoko wyszło i nie musicie tego od razu drukować. A jeżeli chcecie już wydrukować, to tutaj jest naprawdę magiczny, magiczny przycisk. Jest to taka mała wajcha, którą pociągacie i dzięki temu yy, to zdjęcie się drukuje i to jest właśnie taka wajcha, która była w aparatach analogowych do przewijania filmu, więc jeżeli zrobiliśmy zdjęcie, trzeba było po prostu przewinąć kliszę i yy, można było zrobić kolejne zdjęcie. I właśnie tą taką wajchę mamy tutaj też i właśnie tą wajchą drukujemy sobie zdjęcie, co wydaje mi się super, mega fajną. Naprawdę to daje taki bardzo przyjemny feeling, takie bardzo przyjemny, jest to taki zwykły bajer, ale jest to coś takiego naprawdę przyjemnego, coś, co właśnie daje ten kolejny, to poczucie tego retro vibe'u. Jeszcze to ma taki bardzo charakterystyczny, takie chrupnięcie i wtedy sobie to zdjęcie wyskakuje. A jeżeli jesteśmy już przy zdjęciach, no to oczywiście potrzebujemy do tego wkładu i ten wkład sobie wsadzamy tutaj do, do, do aparatu. Tu jest taki przycisk, który trzeba przesunąć i wtedy ten aparat się otwiera. Jest to dosyć niewygodne do otwierania, ale może to nawet dobrze, bo gdybyśmy przypadkowo otworzyli ten aparat, kiedy mamy kliszę już napoczęte w środku, w sensie to ten wkład napoczęty, no to już jest po wkładzie, nie? W sensie Jak już macie napoczęty wkład, no to nie otwieracie tego aparatu, bo po prostu prześwietlicie kartoniki i jakby szkoda, nie? A to nie jest jakoś super tanie, więc <laughs> dobrze by było na to uważać. I skąd macie też wiedzieć, ile tych zdjęć tak naprawdę jeszcze jesteście w stanie zrobić, bo tutaj nie ma żadnego licznika, tak jak w innych Instaxach. Tu jest po prostu na monitorze podświetlone są kropeczki, które pokazują, ile zdjęć jeszcze nam zostało do wykorzystania. Wspominałem też o karcie pamięci i ta karta pamięci jest mega skitrana. To jest w ogóle super. To jest nie tylko karta pamięci, ale też gniazdo ładowania. Te dwie rzeczy są ukryte na dole tego aparatu. Naprawdę bardzo estetycznie jest to zrobione, super przykryte. Trzeba się przypatrzeć, żeby to w ogóle wypatrzeć. <laughs> Tak naprawdę, więc tutaj jest wejście na micro S D, jest też wejście na U S B C, więc ten aparat ładujemy, nie potrzebujemy żadnych baterii, bo ten aparat ma akumulator, więc ładujemy go sobie po prostu po kabelku i to wszystko. Możemy sobie spokojnie teraz zajrzeć do środka tego aparatu. Jeżeli chodzi o funkcje, to o nich już troszeczkę wspomniałem, o samowyzwalaczu. Jest też na przykład ekspozycja. Możemy sobie ustawić ekspozycję na do dwóch jednostek na minus, do dwóch jednostek na plus. Tym samym przy większym naświetleniu bądź niedoborze naświetlenia możemy sobie jakoś to wyregulować, co na przykład w tym Instaxie Mini osiem nie było możliwe i tam po prostu ten mechanizm, jeżeli chodzi w ogóle o ustawianie światła i tak dalej, to naprawdę bardzo, bardzo prymitywny i czasami było, bywało różnie. Tutaj mamy większą kontrolę, jest to sporo lepiej rozwiązane. No i też nawet jeżeli nam nie wyjdzie, no to oczywiście mamy tą możliwość po prostu zdjęcie powtórzyć, co jakby może to trochę zabija ten vibe takiej właśnie natychmiastowości w tym sensie, że po prostu robimy zdjęcie raz i już jakby nie możemy go więcej powtórzyć, ale z drugiej strony, patrząc na to, jeżeli jesteście, nie wiem, w pięć osób na wyjeździe, to jesteście w stanie zrobić fajne zdjęcie i pięć razy wydrukować to samo zdjęcie, tak samo wyglądające i każde z was będzie miało to zdjęcie. Moim zdaniem to przemawia do mnie, <laughs> przemawia do mnie bardziej. Oprócz samej ekspozycji, tak jak wspomniałem, jest też samowyzwalacz, jest możliwość ustawienia balansu bieli, więc możemy sobie ją też wyregulować. Nie jest to jakoś mega super, w sensie to wszystko nie jest to jakoś napakowane opcjami, tak jak chociażby, nie wiem, najzwyklejsza małpka, ale jak na taki sprzęt to naprawdę je, <laughs> jest dobrze. Co do samego menu, jest dosyć toporne, to trzeba przyznać. Jest tutaj na przykład wykrywanie twarzy, możemy sobie włączyć bądź wyłączyć. Jest też ten taki kwadracik autofokusa, który też możemy włączyć i wyłączyć. Możemy sobie ustawić jakość wydruku na naturalną i na taką wzbogaconą. I tutaj też wydaje mi się, że musicie sami sobie ocenić, która dla Was jest lepsza, no bo przy tej wzbogaconej jest tak, że po prostu jest podkręcona trochę saturacja tych kolorów, więc tutaj po prostu musicie sami sobie wybrać, która estetyka Wam bardziej na ten moment odpowiada. Możecie sobie również ustawić jasność tego wydruku. Możecie zmienić datę, naturalnie język, takie najprost-, najprostsze rzeczy. I na samym końcu, czyli taka wisienka na torcie, to jest Bluetooth, bo po Bluetooth jesteście w stanie połączyć się ze smartfonem. I tu zaczynają się, wydaje mi się, najlepsze <laughs> zabawy. Ja na przykład robię tak, że robię zdjęcia aparatem, edytuję sobie zdjęcia na telefonie <laughs> i drukuję za pomocą e, tego aparaciku. Więc myślę, że właśnie ten aparacik daje bardzo dużo e, różnych takich kombinacji, możliwości. Możecie sobie go wykorzystać jak tylko chcecie. A łączenie się z aplikacją jest mega proste, szczególnie, że ogólnie jeżeli chodzi o aplikacje do aparatów, no to nie jest za dobrze. Nie? W sensie każda firma ma z tym jakiś problem i to jakby nie zawsze spoko działa. Tak ta aplikacja działa naprawdę bez zarzutu i jakby jest totalnie toporna, prosta, ale działa. Więc yy, wydaje mi się, że spełnia swój największy obowiązek yy, i, i, i po prostu działa. Więc to jest naprawdę killer feature moim zdaniem. Wiem, można zamiast tego po prostu kupić taniej, na przykład Instaxową drukarkę, czy jakąkolwiek inną drukarkę do zdjęć i po prostu sobie ze smartfona te zdjęcia drukować. Ale jeżeli chcecie mieć taki pełny pakiet takiego poczucia właśnie tego retro vibe'u, no to tutaj macie jeszcze dodatkową opcję. To może być właśnie takim gadżetem, to może być drukarką, to może być, być wieloma rzeczami. Przechodząc do podsumowania. Dla mnie osobiście ten aparacik jest naprawdę super gadżetem. To może być w ogóle wasz pierwszy Fuji, jeżeli marzycie w ogóle o Fuji na przykład X sto sześć. Oczywiście to nie będzie taki yy, super jakościowy obrazek i tak dalej, to będzie wręcz, to będzie tylko namiastka tego, tego Fujika, ale to może być bardzo miły, bardzo fajny początek przygody, chociażby właśnie z, z Fuji. Dla mnie to osobiście też coś takiego jest, bo żadnego innego Fujika nie posiadam. I tak naprawdę jaki model byście nie wybrali takiego natychmiastowego aparatu? Czy to będzie ten Instax Mini Evo, czy to będzie jakiś inny Instax, bo te nowe też są całkiem, całkiem spoko, mają już też bardzo dużo fajnych różnych rozwiązań, jakby przeskakują tego Instaxa Mini osiem, czy to może, może w ogóle nie będzie Instax, może to będzie Polaroid, no tutaj musicie jakby sami sobie zadecydować, nie? Natomiast wydaje mi się, że posiadanie takiego gadżetu jest naprawdę spoko. I to jakby nie tylko dla fotografa, nie? W sensie, że jakby posiadanie takiej rzeczy w domu jest po prostu super, nie? Bo, bo jest coś takiego naprawdę y, niesamowitego w przeglądaniu tych kartoników, że to jest takie namacalne i ma ten taki swój właśnie filmowy taki vibe fotograficzny. Jest coś takiego w tym sentymentalnego, coś, czego po prostu nie ma w takich zwykłych zdjęciach. I oczywiście fajnie mieć i to, i to, ale no właśnie ten Instax wydaje mi się jest takim czymś e, minimum. Ja najbardziej czego żałuję, to chyba tego, że nie zrobiłem więcej zdjęć tym Instaxem, że nie wydrukowałem większej ilości zdjęć i myślę w przyszłości to po prostu y, zmienić, bo właśnie przeglądając sobie te zdjęcia, odkupując je, jest takie właśnie ten moment, kiedy odkrywa się to zdjęcie i mówi, kurde, to się wydarzyło, faktycznie, naprawdę, to, to, to miało miejsce, to była jakaś fajna historia z tym związana. To chyba jedna z fajniejszych rzeczy, jakie można sobie podarować. I w ten oto sposób kończę ten odcinek. Mam nadzieję, że Was troszeczkę do takiego Instaxa namówiłem. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym filmie.